Ja nie chcę spędzać urlopu za granicą.
To nie jest urlop. To jest druga podróż poślubna. On przynajmniej jest mężczyzną.
Tak?
Czy pomożesz mi wnieść te walizki, kochanie?
Tak, oczywiście. Walizki? Przecież przyszłaś tylko na podwieczorek.
Rzuciłam go. On mnie zdradza ze swoją sekretarką.
No, no. Czy jesteś tego pewna?
Miał na marynarce jasne włosy.
No i co?
Próbował winę zrzucić na naszego setera.
No i...
Ale nasz seter nie ma czarnych odrostów.
Gdzie jest Humprey?
Nie chcę go widzieć!
A nie, w takim razie zostaw.
Humor poprawia ci trochę perfidna myśl, że ona nie ma wcale pewien.
Ja nic nie zrobiłem. No przyznaję, że w dziedzinie seksu mam takie same potrzeby jak każdy inny mężczyzna, ale...
Ale na przykład ja.
No, na przykład ty, George.
George!
Co? Ostatni raz coś dla niej zrobiłem. I co? I mam przez to poplamioną piżamę.
O niegrzeczny chłopcze! O nie! O nie! A Bożury!
Ty ze swoją magnetyczną osobowością, ze swoim błyskotliwym poczuciem humoru? George, ja to ci powiem uczciwie, ty to będziesz tam ozdobą wieczoru.
<laughs> Magnetyczna osobowość? Ty wiesz, że ty jesteś jedną z niewielu osób, które to w ogóle zauważyły.
Stalowe lwy to my, na kobiety psy to my. Żadna siła w ich stanie.
Powstrzymać przed kochaniem,
Don Juani, Monogani, kochankowie rozrywani.
amanci, abstynienci.
Co?
Dlaczego nie zabrałeś ich do siebie?
Bo tu było bliżej. No, no, no. Zaraz napijemy się szampana. Troszeczkę się pośmiejemy. Troszeczkę się pośmiejemy. Nie. O mój Boże.
Czy wiecie, że każda szklanka wody, którą wypijacie, przeszła już przez nerki przeciętnie 17 osób?
George!
Humprey!
O, George! Przyniosę ci aspirynę z łazienki.
Nie!
Może przez ten tydzień zabrakło mu twojej kuchni.
Przecież ja nie gotuję w domu. A, o to chodzi.
Nie, nie, kochanie, nie! Znowu jesteś w tym swoim nastroju. Jeśli usiądę obok ciebie, nasze ręce i nogi poplączą się i dojdzie do kompletnego chaosu.
A czyja to sukienka?
A, to tak, to jest ten, moja.
Wow! George! Wybaczam ci. Chodź do łóżka.
Ała! Oj, już! O!
Kiedy kota nie ma, baraszkują myszy. Odważne, bo wiedzą, że ich kot nie słyszy. Kici, kici, kotek.
Pussy, pussy, my.